W Warszawie odbywał się kongres ECAHO. Jest to organizacja skupiająca hodowców koni arabskich z Europy i krajów Bliskiego Wschodu. Organizacja, która reguluje jak gdyby wspólne dla wszystkich przepisy dotyczące pokazów hodowlanych, która pomaga w obrocie koni, która jak gdyby, a przede wszystkim łączy hodowców, pozwala im się spotkać i co roku w innym miejscu odbywają się takie konferencje. Ta tegoroczna była już druga w Polsce po wielu latach.
Takim wydarzeniem dla nas bardzo ważnym pani Anna Stojanowska, która jest głównym specjalistą w Agencji Nieruchomości Rolnej, została wybrana na członka Komitetu Wykonawczego. Dla Polski, dla nas w ogóle jest to ogromna możliwość promocji zarówno naszego kraju, jak i polskiej hodowli.
Czarnota. It's a Gazelle al-Shakab out of Czartawa, which we will see later. Część, właściwie prawie połowa uczestników znalazła się w stadninie koni w Janowie Podlaskim w pięknej zimowej scenerii, co jest trochę szokujące dla tych, którzy przyjeżdżają z Bliskiego Wschodu, bo u nich jest wspaniała słoneczna pogoda, a tutaj śnieg. Pokazaliśmy nasze ogiery czołowe, pokazaliśmy stadninę, pokazaliśmy klacze nasze najlepsze.
Cypressa, 18th of December 1817. So for 190 years we have this line in Janów, and this is 22nd generation and 23rd generation. <laughs> Very brave.
To jest olbrzymia okazja do zaprezentowania, promowania, przedstawienia polskiego dorobku hodowlanego. No i dzisiaj bardzo piękny pokaz mieliśmy. Pokazano ogiery czołowe, zresztą w bardzo pięknym kadrylu, pod piękną muzykę z nocy i dni.
Młodzi jeźdźcy, uczniowie dosiadali ogierów czołowych, ogierów, które kryją klacze w stadninie w Janowie. Wśród tych ogierów były ogiery starsze, kilkunastoletnie, a również młode, czteroletnie, które dopiero rozpoczynają karierę hodowlaną.
Pokazaliśmy również to, co w tej chwili, w tej porze roku jest najciekawsze, to właśnie młode źrebięta tegoroczne. Oczywiście nie wszystkie, bo dopiero się zaczynają rodzić, będą się rodzić aż do maja, rodziło się nam dopiero 1/3 tych, których się spodziewamy. Natomiast no, chociażby na tej małej grupce mogli sobie porównać dokonania różnych naszych ogierów, które były w zeszłym roku użyte. No i już słyszę, jakieś wnioski wyciągają, już słyszę, że zainteresowani są zakupem nasienia ogierów, po których potomstwo tutaj mogli obejrzeć. W związku z tym jakby przyjemne z pożytecznym łączą, raz zwiedzając, oglądając miejsce, w którym nie byli i od razu jak gdyby nawiązując hodowlane kontakty z Polską.
Teraz jesteśmy w stajniach, oglądamy źrebaki, przychówek, przyszłość polskiej hodowli. Także dla Polski, dla nas jest to naprawdę duża, duża sprawa i ogromna możliwość właściwie promocji naszego kraju i pokazania ludziom naszych najciekawszych miejsc. Cudowne stajnie, architektura, położenie, taka magia, która tutaj jest, które te 200 lat historii tutaj przecież mówią same za siebie. No oczywiście konie, no więc wspaniały okres, bo pojawiły się pierwsze źrebięta, oglądaliśmy kilkanaście źrebiąt po używanych już, czy po raz pierwszy używanych ogierach. To jest zawsze dla hodowców <laughs> najciekawszy moment roku, a szczególnie tutaj. No, Janów słynie z znakomitych koni i z wielkiego dorobku hodowlanego. Także wszyscy tutaj trochę tak przyjeżdżają jak do Mekki konia arabskiego, jak właściwie do źródła, z którego chcą się napić czystej, dobrej wody.